Witam bardzo skutecznie, Jakub z tej strony. Zapraszam Was wszystkich na kolejny odcinek z serii Nierówności. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się dwóm nierównościom z matury rozszerzonej, wyjątkowo prostym nierównościom, które pozornie wyglądają na trudne ze względu na te pierwiastki. Natomiast pokażę Wam, że nie ma tu nic strasznego. Bardzo łatwo się zresztą uporać z tymi pierwiastkami. Zaprezentuję po jednym sposobie na te nierówności, dlatego że każdy inny sposób byłby już troszkę takim przekombinowywaniem, takim chodzeniem trochę dookoła. Właściwie druga nierówność to jest dosłownie wniosek ze średniej kwadratowej i arytmetycznej, natomiast pominę ten sposób, dlatego że będę prezentował użycie średnich w nierównościach dopiero w przyszłych seriach, natomiast zaufajcie mi, można ją rozwiązać po prostu w jednej linijce. No dobra, no to spróbujmy się zmierzyć z pierwszym zadaniem. Zauważcie, że mamy do czynienia z liczbami dodatnimi, także tutaj nie mamy obaw, że jakbyśmy mnożyli przez A albo B, no to że nam się jakoś tam znaki poobracają. No i zobaczcie, mamy dużo pierwiastków. Najlepsza technika, żeby się pozbyć pierwiastków, to po prostu podnieść to do kwadratu. Możemy to zrobić bezkarnie, dlatego że obie strony są tego samego znaku. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z tymi te, tego samego znaku stronami, no to odsyłam Was do poprzednich odcinków, w których tłumaczę bardziej szczegółowo, dlaczego czasami jest ryzykowne podnosić do kwadratu, jeżeli nie znamy znaku jednej ze stron lub dwóch. No dobra, no to po podniesieniu do kwadratu zobaczcie, co będziemy mieli. Jak to podniosę do kwadratu, no to ten pierwiastek zostanie wykasowany przez kwadrat. Natomiast tak jak podniosę do kwadratu, to pamiętajcie, tutaj mamy sumę dwóch czynników do, yy, dodanych do siebie, e, czyli gdybyśmy tu mieli x tu y, no to trzeba to po prostu zastosować tam wzór skróconego mnożenia, czyli musimy na to uważać. Zatem tu będziemy mieli po prostu a dodać b razy c dodać d, e, większe lub równe. No i tutaj będziemy mieli A C, no bo to do kwadratu to jest A C, dodać B D do kwadratu to jest, w sensie pierwiastek z B D do kwadratu z B D, no i dodać dwa pierwiastki z A C razy pierwiastek z B D. Czyli mamy coś takiego. No i teraz popatrzcie, wymnażamy sobie, po lewej stronie mamy przecież mnożenie, zatem robimy A razy C, A razy D, B razy C, B razy D, w sensie, yy, no tak, B razy C, B razy D, czyli będziemy mieli tak, A C dodać A D, dodać B C, dodać B D. Dobrze wymnożyłem? Tak, dobrze wymnożyłem. Większy lub równy od A C, dodać B D, dodać dwa pierwiastki z A C razy pierwiastek z B D. Mamy tutaj coś takiego. Zauważcie, dużo nam się uprości, czyli to się skraca, to się skraca. Stop, co tu w ogóle źle to zrobiłem, czyli tu jest B D, czyli A C się z A C skraca, B D z B D, no i zostanie nam właściwie coś takiego. A D odjąć. I teraz to sobie przerzucę na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli będę miał odjąć dwa pierwiastki z A C razy pierwiastek z B D. No i tutaj będzie dodać B C, większe lub równe zero. I tutaj właściwie jest najcięższy etap tego zadania, dlatego że no, zwinięcie te, tych pierwiastków we wzór skróconego mnożenia może by niektórym sprawić problem. Natomiast pokażę, jak to w łatwy sposób zrobić. Czyli zobaczcie, zapiszmy sobie to A D jako pierwiastek z A D do kwadratu, no bo kwadrat się z pierwiastkiem kasuje, no i właśnie dostajemy to samo, minus, dajmy sobie tutaj dwa razy. Teraz popatrzcie, tutaj mamy A D, a tutaj mamy A C, chciałbym mieć to samo, ale z racji, że przecież mamy tutaj mnożenie, to ja mogę to D dać tutaj, a to C dać tutaj, no bo przecież to są te same stopnie pierwiastków, więc możemy tak naprawdę dać to pod jeden dach, a z racji, że wszędzie tutaj mamy mnożenie, to możemy po prostu zamieniać te liczby miejscami, to nie jest problem, nic się tutaj złego nie dzieje. Zatem zobaczcie, co będziemy mieli. Będziemy pierwiastek z A D razy pierwiastek z B C, coś takiego. No i ostatni, zauważcie, wyraz to jest właśnie B C. Zapiszmy to również w tej samej formie, czyli B C do kwadratu, większe lub równe zero. No i widzimy już wzór skróconego mnożenia, no bo przecież to możemy zapisać jako, weźmy sobie to, skopiujmy, to również, czyli to sobie tutaj dajmy. No i możemy to zapisać przecież jako pierwiastek z A D dodać pierwiastek z B C do kwadratu, tylko nie plus, tylko minus tutaj. Uważamy. Dlaczego minus? No bo tutaj jest przecież minus w tym miejscu, więc musi być minus. No i to jest większe lub równe zero, co właściwie kończy dowód. Dlaczego? No bo wszystko do kwadratu jest nieujemne, także możemy zakończyć dowód. Oczywiście na maturze dajemy krótki komentarz. No i przejdźmy do drugiego zadania, które, <laughs> tak jak powiedziałem, to jest zadanie na jedną linijkę, ale to pokażę w przyszłości, jak używać średnich. No i tutaj mamy różne stopnie, tutaj po lewej jest czwarty, po prawej drugi. Jeżeli nie ma nic, to znaczy, że stopień pierwiastka jest drugi. No i pytanie jest takie, jak się tutaj zabrać za taką nierówność? No mogłoby paść pytanie, czy podnieść do kwadratu, czy do czwartej. Odpowiedź brzmi do czwartej, to jest jak ze wspólnym mianownikiem, czyli e, najmniejsza potęga, która wyeliminuje oba potęgi, oba pierwiastki, to będzie właśnie czwarta potęga. A pierwiastki nie lubią się z potęgami, więc to jest bardzo dobry krok w ogóle, żeby podnosić to do potęg i e, niszczyć te pierwiastki. Także e, zapoznajmy te pierwiastki z potęgami, czyli podnieśmy to tutaj do potęgi czwartej, a to tutaj podnieśmy do potęgi też czwartej, e, otrzymując odpowiednio, co będziemy mieli. Tutaj się skróci czwarty stopień pierwiastka, zostaną nam tylko to tak naprawdę wnętrze tego pierwiastka, bo czwarta potęga z czwartym stopniem się skrócą, to będzie większe lub równe. I teraz uwaga, tutaj to podniosłem tak jakby do czwartej, a tu jest drugi stopień pierwiastka, więc czwarta potęga z drugim stopniem pierwiastka się skrócą i zostanie jeszcze druga potęga. Tak, więc będziemy mieli tak jakby tutaj a kwadrat plus b kwadrat przez dwa, no i to będzie jeszcze do kwadratu, dlatego że tak jak powiedziałem, podnieśliśmy do czwartej, natomiast czwarta potęga się zbiła z drugim stopniem pierwiastka i została jeszcze druga. No i teraz popatrzcie, tutaj mamy a do czwartej, dodać b do czwartej, dzielone przez dwa, większe lub równe od No i podnieśmy sobie górę osobno do kwadratu i dół osobno do kwadratu, czyli dostaniemy a do czwartej, dodać b do czwartej, dodać dwa a do drugiej, b do drugiej. Pamiętajcie o tym środkowym czynniku, bo to jest tak jakby suma dwóch czynników do kwadratu, dzielone przez no, dół do kwadratu, czyli przez cztery. Teraz domnożymy sobie obustronnie czwórki, czyli pomnóżmy po prostu obie strony razy cztery. I teraz popatrzcie, tutaj się czwórka kasuje, zostanie nam jeden, jeden. Tutaj nam się czwórka skasuje, zostanie dwa, tutaj jeden. Czyli będziemy mieli dwa a do czwartej, dodać b do czwartej, większe lub równe od a do czwartej, dodać b do czwartej, dodać dwa a kwadrat b kwadrat. No i odejmijmy sobie to wszystko stronami. Zobaczcie, tu tak naprawdę mamy jedno a do czwartej plus b do czwartej, tu mamy dwa, czyli jak je razem odejmiemy, to zostanie jedno a do czwartej plus b do czwartej, czyli będziemy mieli a do czwartej plus b do czwartej. Mówiąc w skrócie, odejmujemy po prostu a do czwartej minus b do czwartej stronami, w sensie a do czwartej plus b do czwartej odejmujemy. No i tutaj będziemy mieli minus dwa a do drugiej, b do drugiej, większe lub równe zero. No i popatrzcie, też już mamy właściwie koniec zadania, bo to możemy zapisać jako a do drugiej do drugiej, odjąć dwa, tutaj będzie a do drugiej, b do drugiej, no i dodać mamy b do drugiej, do drugiej, większe lub równe zero, czyli będziemy mieli ostatecznie a do drugiej minus b do drugiej, całe do drugiej, bo to jest przecież wzór skróconego mnożenia, większe lub równe zero, no i kończymy dowód, no bo przecież wszystko poniesiono do kwadratu musi być nieujemne, także zostawiamy taki krótki komentarz na maturze, no i właściwie to jest tyle. A jak widzieliście, bardzo proste są te nierówności, e, czyli jeżeli macie po prostu pierwiastki w obu nierówności, jeżeli macie pierwiastki w nierównościach, to najlepszym sposobem jest po prostu się ich pozbyć, podnosząc do odpowiedniej potęgi. Jeżeli byłaby trzecia potę-, jeżeli byłby trzeci stopień pierwiastka, no to warto byłoby podnieść do trzeciej potęgi. No i to tyle z dzisiaj, także dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.